Siemaneczko moje crazy świrki. I tak, jesteśmy dzisiaj znowu w Bee Swarm Simulator i dzisiaj dodali nam kolejny update. Kolejny update, w którym dodali nam nową pszczółkę, nową pszczółkę, która zleca nam nowe questy. Sprawdzimy, co te questy nam będą dawać.
Zombie Apocalypse.
E, mam nadzieję, że będzie dosyć fajnie, bo jak widzicie, moje pszczółki się bardzo cieszą, ja się też cieszę, w końcu e, coraz więcej update'ów w tej grze e, zaczyna się pojawiać, co nie? Także więc lecimy. Nowa pszczółka znajduje się tutaj, przy wejściu do piątej areny. Eee, wygląda jak zwykły common, ale nie wiem, czy coś w związku z tym dostaniemy. Zaraz zobaczymy. Ja tu zaraz wezmę mojego pierwszego questa, bzz, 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 albo i nie wezmę. Uh, just until next update. Okej. Ja dostałem questa od niej. Tak. Eee, według tego questa mamy, jak widzicie, zdobyć pięćset honey tokenów. pięćset honey tokenów jest to strasznie dużo, nie wiem, czy mi się uda to nazbierać. Honey tokeny wiecie, że można sobie zrespić za pomocą e, deszczu złotego, albo też ubijając bossy, bo patrzcie, co dodali. Teraz jak ubijacie bossy, dostajecie różne fajne rzeczy. Ja dostałem też jajeczko. Jajko dostałem? Rascal Bee Egg. U. O, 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 tego nie wiedziałem, że można jajeczka dostawać. No to fajnie, cieszę się. Jak wiecie, kto widział ostatni odcinek, to wie, że ja już posiadam prawie wszystkie pszczoły za tokeny. Została mi tylko jeszcze jedna do kupienia, ta czerwona pszczółka za tokeny. Już będę miał bardzo fajnie. Mam już pieska, kotka, tą żółtą pszczołę. Mam też gumi tego pszczółkę, także mogę sobie teraz biegać. Ona mi tu będzie zrzucać dropsy. Ja w tej chwili zrobię sobie deszczyk, żeby pozbierać tych tokenów. Bo jak wiecie, że to, to jest najlepsze rozwiązanie. Drugim rozwiązaniem jest walka ze stickbugiem, z tego co ja się orientuję, bo stickbug, jak z nim walczymy, to też daje e, dużo honey tokenów, które musimy zbierać. Zaraz sobie to spróbujemy zrobić, może się uda to zrobić na jednym odcinku. E, I zobaczymy, jaki jest zarobek ogólnie z tych questów. Mam, mam nadzieję, że fajnie. Wiem, że twórcy teraz zwiększyli trochę drop e, tego wszystkiego, więc warto bossy tłuc. My sobie też je pobijemy najpierw, zanim zabierz, zabierzemy się za takie całkowite zbieranie, bo ja nie wiem, czy tu ktoś nam na tym serwerze zrespi, bo gram na publiku. Eee, deszczyk, to się nam okaże w sumie, co nie? Ja bardzo wam polecam tę grę, dlatego też ją nagrywam, bo strasznie ją lubię. Ona jest długa, nie nudzi się jak inne symulatory, cały czas się w niej coś dzieje, nowe questy, nowe zadania. Macie coraz więcej, macie coraz więcej zadań, tak jak widzicie, ostatnio update'y lecą jeden za drugim, tu był świąteczny update, tu było tamto, także E, fajnie, się cieszę, że twórca w końcu coraz więcej uwagi poświęca. Ciekawe, jestem bardzo ciekawy, czy kiedy dodadzą kolejną arenkę jakąś, tak jak dodali arenkę ze ślimakiem. Mam nadzieję, że w miarę szybko. Dobra, słuchajcie, ubiłem sobie to, ubiłem sobie wszystkie bossy na mapie najpierw, bo z nich też mamy honey tokeny. One nam lecą, mamy już siedemdziesiąt dwa zebrane dzięki deszczykowi. O, kolejne. Super, pięknie. E, tu ubiliśmy pająka przed chwilką, ubiłem, bo jak weszłem na serwer był e, Stinger, e, Victus B, e, Vicious B, Sting, e, Victus, zwał jak zwał, nieważne, ważne, że był. Sobie go ubiłem, dostałem kolejnego Stingera, jestem coraz bliżej uzbierania tych dwustu pięćdziesięciu Stingerów na e, pszczółkę. Są tutaj. Bardzo polecam wam robić tego questa, bo to się bardzo opłaca. E, jak wiecie, e, honey tokeny możecie też dostawać z e, tych czarnych punktów, które się pojawiają na mapie, jak są pszczółki te różne. Dobra, to mamy zrobione, tu zrobiliśmy. O, honey token, trzeba go wziąć? Jest, jest mój. Dobra, lecimy dalej. Ubijemy sobie wilka jeszcze i tu są dwie modliszki. E, co byśmy mieli jeszcze do ubicia? Chyba wszystko to było. Wilka najlepiej stanąć sobie za kaktusem moją zadynią. Możecie to w miarę szybko wtedy zrobić, o widzicie. Im większy boss, tym lepsze nagrody dostajecie, także za te główne bossy warto sobie też e, je ubijać. Zaraz sprawdzimy, co teraz tu dostaniemy. Okej. Modliszki też dają dosyć sporo, fajnie. A, jeszcze skorpiony są, no tak, czekajcie. Oj, ubiły go w powietrzu. Okej. Wziął, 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 wziął. Idziemy jeszcze skorpiony ubijemy. Jest. Są skorpionki. Mam nadzieję, że skorpionki dają dużo. Bijcie, bijcie je, moje pszczółki. Je. Honey tokeny. Już mamy sto dwadzieścia cztery, patrzcie. Wcale dużo nie gramy. E, myślę, że odcinek nie był aż tak ten nudny. I jeszcze zostało nam do ubicia tam. O, mamy roślinkę. To roślinkę też zrobimy. Z roślinki też jest bardzo dużo e, honey tokenów. Mam nadzieję, że nie jest jakaś super epicka. Ok, lecimy. I co to jest? A, czterysta pięćdziesiąt tysięcy to moment zleci, tylko moje pszczółki przyniosą. One są w miarę obrotne, więc nie ma tragedii. Ja na białym polu też dosyć duże krytyki mam, więc dosyć szybko to zbieram. O, widzicie jak to idzie? Nie ma tragedii, jest spoko. Dodatkowo mamy tutaj tą pszczółkę, która nam rzuca dropsy, więc będzie jeszcze lepiej. I mamy też to, co dodają właśnie te pszczółki z ostatniego update'u też. Te kółka, które podwajają drop i dodatkowo go wysyłają od razu, przerabiają na honey, więc nie musicie biegać tam i z powrotem. Jest bardzo fajne, mi się to bardzo podoba. O, honey token? Jest, dobra, mam go. Kolejny, kolejny, kolejny mój? Jest. Zaliczyło. sto sześćdziesiąt tysięcy jeszcze. O, ale idzie, idzie, idzie.
Damy radę szybko to zrobić, fajnie. Lubię, lubię strasznie Bee Swarma grać, chociaż e, ostatnio mam mało czasu, poświęcam na inne gry teraz. E, jak wiecie, pojawił się też The Forest na moim kanale. Mam nadzieję, że wam się spodobało wczorajsza rozgrywka na streamie. I, i już pękła roślineczka. Zbieramy szybko, szybko, szybko. Przede wszystkim honey tokeny nas interesują, no i Royal Jelly oczywiście też. No, wiesz, Royal Jelly są potrzebne, bo potrzebujemy tasować e, pszczółki na e, wiadomo, e, na giftowane pszczoły. One są najlepsze, one najwięcej nam dają rarytasów. Dodatkowe bonusy są zawsze potrzebne. Pamiętajcie, giftowanej pszczoły lepiej nie tasować, chyba że macie ją podwójne i już nie macie miejsca, to wtedy podwójne giftowane pszczoły się tasuje, tak? Owszem, żeby mieć jak najwięcej różnych rodzajów tych pszczół, najlepiej mieć wszystkie. O, i Turas prezenta dał. Spoko, fajnie. Dobra, idziemy jeszcze, tu mieliśmy bossa, tam pójdziemy sobie te modliszki ubić i od razu bijemy sobie dużego misia. Odbierzemy sobie też z dystrybutora nagrodę godzinną. O, są. O, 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 patrzcie, spójrzcie, miska się zrobiła. To też z tego lecą ten. Warto e, zbierać to, bo z tego też le, lecą Royal Jelly. Ona robi e, tutaj te ciemne miejsca takie. Z tego lecą niespodzianki, więc warto e, to z, szybko sobie pozbierać, patrzcie. I mamy dodatkowe honey tokeny. Mamy już sto osiemdziesiąt cztery, bardzo fajnie. Dobra, teraz idziemy ubić e, czarnego misia. Myślę, że już powinien być u mnie, bo ja wczoraj chyba grałem. Mam nadzieję, że będzie. Moje pszczółki są też gotowe. Ja mam nadzieję oczywiście, że nie padnę, bo czasem się też tak zdarza. No, jest, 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 jest skubany. Dobra. Dajcie rage'a. Przydałby się rage teraz. Mamy jeszcze podwójny rage, więc spoko. Potrójny, dobra, przedłużyło nam. Teraz kolejne dwa rage i by było gitarka. Dobra, mamy piąty stopień rage'a, więc jest gitara. E, powinien paść za chwilkę, więc to nie ma takiej wielkiej tragedii. Zostało mu sześć i pół tysiąca H P. I, i, i uwaga, a jeszcze sobie speeda weźmiemy, bo też trzeba speeda pilnować, się przydaje. Przemianka w misia, cztery tysiące. Rage'a mamy już połowę, ale zaraz powinien się pojawić kolejny rage. Przynajmniej mam taką nadzieję, <laughs> żeby jeszcze starczyło nam na biedroneczkę tu na dole. Ciekawe, ile do, dostaje się z honey tokenów za ubicie ślimaka. Ja na razie do ślimaka nie podchodzę, póki nie uzbieram na Vicious Bee. Ups, dobra, udało się. Udało się. Jest, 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 jest i Polek. A, czyli już nie dostajemy tak jak wcześniej, tylko teraz on teraz zostawia tutaj ee, nagrody. Już wcześniej, wcześniej wpadały do ekwipunku, teraz one pojawiają się w postaci tokenów, tak jak przed chwilką zebraliśmy, to fajnie. Pozmieniali troszeczkę, ale co tam dla nas, zawsze nowości to przygoda, trzeba korzystać z tego, co jest.
Lecimy jeszcze tu Biedronę ubić. A, tu się jeszcze pojawił. E, Rytro B. E, Rytro, e, czyli ten Rabosz. Dobra, jest. Ciekawe, czy jak zrobimy questy u tej żółtej pszczoły, to dostaniemy jakąś fajną pszczółkę. Jeszcze możemy tego tutaj ubić. Powinno w miarę sprawnie to pójść. Patrzcie, jak to idzie. Ciach, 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 ciach. I już nie ma pszczoły. Nie ma tej biedrony. I poszła. Możemy amulet z niego dostać, ale on jest gorszy, czyli keep old. Dobra. I zostawiamy sobie ten amulet. E, z niego akurat itemy poleciały do ekwipunku. No dobra, czyli z misia nie lecą, z tego lecą. Dobra, co my jeszcze tu możemy zrobić? Może już tu się zrespiły nowe? Tak, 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 tak. Fajnie, bardzo fajnie. Szybko zbieramy. Ciach, ciach, ciach. I możemy jeszcze polecieć szybko jeszcze, póki te ćmy są. Tu oddamy questa, też się przyda. Ciach, ciach. I zrespimy może sobie e, stickbaga wtedy, żeby szybko zebrać sobie te e, honey tokeny, co nie? Chyba najlepiej będzie, bo stickbag daje dlatego najwięcej, tylko ja sobie zostawię w tym celu miodek e, w magazynie, żeby nie stracić tego, bo stickbag jest dosyć trudnym bossem. E, respi się, co go zabijecie, to się respi silniejszy i trudniejszy do ubicia. Już na szóstym czy piątym levelu stawia e, takie posągi swoje, to są dodatkowa obrona, czyli trzeba go rozwalać najlepiej. Te najpierw posągi, wtedy dalej go bić. Ja tu jestem sam dosyć, widzę taki, nie ma bardziej takich chojrackich osób na serwerze niestety, więc będę miał sam go bił. Eee, więc będzie trochę ciężko, może do piątego levelu uda się dojść, ale w tym czasie powinniśmy zebrać dużo, dużo, dużo honey tokenów. Próbujemy to zrobić, tu widzę jakiś mój widz wbił na serwer. O, ich zbiera ciem. Dobra, to sobie weźmiemy ciemki. I mamy punkty darmowe. O, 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 otóż to i pięknie, kolejne honey tokeny.
Kocham.
Ja ciebie też, synek. I fajnie. Widzieliście, to są te punkty, co mówiłem. O, jak pięknie, ale to zrobiliśmy wiatkę. Najlepsze pole dla mnie do zbierania to jest pole truskawkowe. Jak widzicie, ja nie widzę, jak e, ten koleś zabija tych tokenów, więc to są typowo tokeny dla niego. E, więc lecimy szybko tutaj e, zrespić sobie stickbaga. Tak będzie chyba najlepiej. Tak mi się przynajmniej wydaje. Próbujemy tak zrobić, bo już honey deszczu nie mam. Z racji, że odblokowałem sobie stickbaga, mogę raz na dwadzieścia cztery da, na, za darmo go sobie zrespić. Patrzcie. E, use free. Ok, dobra. I stickbag się zrespił. Dobra, idziemy go ubijać. Mogę też go respić e, za tikety, ale tego nie chcę akurat robić. O, i o tym mówiłem, patrzcie.
Teraz zrespił się gdzie? Jest strawberry, dobra. Dobra, dobra. Z racji, że ja już mam lepszy ekwipunek, to nie muszę biegać po rampach, tylko mogę sobie skoczyć. O. I fajowo, i fajowo, i fajowo, i gole jedziemy. Jedziemy z tym stickbagiem, nie będzie stickbag nam tu skakał, a tutaj jeszcze te małe nam dadzą honey tokeny. Widzicie, ile tych honey tokenów tu leci. Bardzo warto to e, robić. O, ile tokenów. Patrzcie, już mam dwieście pięćdziesiąt. Teraz zrespił się na pumpkin. Pumpkin jest u góry, dla tych, co nie wiedzą. E, koło kaktusowego pola. Pumpkin to są dyniowe pole, czyli tutaj sobie lecimy. E, już powinien być trudniejszy, więc będzie trochę więcej tego wszystkiego. Trzeba trochę uważać, bo one się jeszcze respią na takie dziwne rzeczy wszystkie. O, Rage Bee dały nam tokeny. O, patrzcie. Ile tego tu jest. Normalnie jesteśmy kozakami. Pięknie. O, zrespił te lasery, trzeba uważać na nie. Zadają dużo H P, jak widzicie, ja już mam połowę, także muszę coraz bardziej uważać. E, nie wiem, ile kolega tu wytrzyma. Ciach, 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 pięknie. O, jak on się schowa, to on rzuca na was takie coś i trzeba go tu wydobyć. Trzeba bić to miejsce, w którym on się znajduje. Trzeci poziom ubity. Poszedł teraz z powrotem na strawberry, czyli idziemy na dół. Szybko na dół, szybko na dół. Nie ma kolego, dzisiaj nie pożyjesz długo. E, nie będziesz miał takiego fajnego miejsca. Niestety strawberry jest strasznie małym polem, więc tu jest strasznie ciasno. E, w ogóle jeśli chodzi o to wszystko. trzysta dwa honey tokeny mamy. Mam nadzieję, że to się bardzo opłaci, opłaci to zbieranie tego wszystkiego. Mi nie chodzi o amulet, bo amulet uzyskałem. Amulet się dostaje, jak się zada obrażenia mu powyżej miliona, więc chcecie amulet ze stickbaga, musicie mu powyżej miliona obrażeń zadać, żeby dostać taki amulet. Przynajmniej tak było w moim przypadku. Za każdym razem jak ubiję go powyżej miliona, dostaję e, z niego amulet i mogę sobie wybierać. O, widzicie, wskoczył w ziemię, teraz muszę go wydobyć. Wydobyć. On w tym czasie też rzucę na was takie zabezpieczenia. E, taką jakby klątwę i musicie ją z siebie zbić. Jeśli ze siebie nie zbijecie, to ona was po prostu zabije. O, tutaj, no, tak jak ten kolega, widzicie, on biega z tym. Jeśli on nie zbije dziesięć tysięcy polena w tym czasie, co tam mu H P ucieka, to mu to po prostu, e, to go po prostu zabije i zrespi się na nowo, ale straci cały miód z plecaka. Także pamiętajcie, przy każdej śmierci traci się e, miód z plecaka, co nie jest fajne. trzysta pięćdziesiąt tokenów mamy już. Chyba uda się przy tym stickbagu to zrobić.
Patrzcie, ile miodu. trzysta osiemdziesiąt dwa miodu. Spoko, teraz gdzie poleciał? Na Bambo, Bambo, Bambo jest tu. Bambo jest dużym polem, mamy pole do popisu, możemy sobie biegać. Najlepsze, najlepszy sposób. Jeśli nie macie deszczu, robicie sobie stickbaga. Na stickbagu najwięcej zarabiacie tych tokenów, bo on bardzo dużo respi tych swoich ala żołnierzyków. Możecie sobie je ubijać tak jak ja to robię, widzicie, i zbierać w ten sposób miodek, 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 który nam jest teraz akurat bardzo potrzebny do questa. Patrzcie, ile tego leci. Ile tego tu jest. O Jezu. Bo ten kolega już zrobił ten quest, bo tego nie zbiera. E, chociaż to jest jednak darmowy miód, który trafia od razu do ekwipunku, więc warto to robić. O, patrzcie, znowu rzucił mi klątwę. dziesięć tysięcy muszę zrobić. No, o, zabiłem się, patrz. I straciłem teraz miód, który zebrałem przez tą walkę ze stickbagiem. I oczywiście straciłem też czas, bo zanim teraz moje pszczoły przyjdą do ula i wrócą do mnie, to ja straci, tracę dużo czasu. E, niestety przez tą <laughs> rozmowę z wami jestem mało skupiony na tym, co się dzieje. Więc muszę teraz zaczekać na moje pszczółki, bo one w tej chwili nie będą zabijały tutaj chłopaków, pszczoły będą działały, ale to nie znaczy, że one sobie poradzą. Ja w tym czasie mogę im tu pokraść tego miodu, bo brakuje mi jeszcze tylko siedemdziesiąt to- tokenów, honey tokenów muszę zebrać. O, jak ładnie, patrz. Tokeny, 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 tokeny. Jeszcze, jeszcze brakuje sześćdziesiąt. No fajnie to idzie, o, moje pszczoły już wracają. Jedno szczęście, bo tu kolegów pszczółki raczej ich jest mało, więc słabo to im idzie. O, już się zaczęła jadka. Moje pszczoły zaczęły działać. Spoko. Teraz będzie kozak. Zbierajmy, zbierajmy, zbierajmy te tokeny. One nam są bardzo potrzebne. I ok, przy okazji pamiętajcie, że przy walkach ze stickbagiem zbieracie bardzo dużo Royal Jelly. Royal Jelly, w sensie tych galaretek, gumi dropsów, co nie? One dają wam... E, też są questy z tym, bardzo ciężkie questy, na których polega e, w questach o to, że musicie zbierać głównie e, miód, który jest tylko z tych gumi dropsów wytworzony, więc e, jest dosyć ciężkie są te questy, bo te gumi dropsy idą jak głupie, a też znikają bardzo szybko, więc trzeba uważać. Nie wiem, czy my ubijemy go, mamy jeszcze w sumie cztery minuty, mam nadzieję, że po walce ze Stickbagiem uda nam się tego questa zrobić. Uwaga, zostało końcówka tokenów, jeszcze pięć tokenów musimy zebrać, honey tokenów i będziemy mieli questa zrobione. Ja nie wiem, czy będę dalej Stickbaga walczył z nim, bo pójdę oddać tego questa, bo głównie chodzi tutaj o sprawdzenie, co te questy nam dają. Mam nadzieję, że bardzo fajne rzeczy i dużo pieniędzy. O Jezu, o jeś, ile tokenów, ile tokenów, jest, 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 jest. Dobra, mam zrobione, szybko idę oddać questa. Zobaczymy, co ona nam da.
Bzz, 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 bzz. I dostałem ee, jakieś jaja. Tylko Sunflower Seed, Conversion Boost dostałem. Conversion Boost i jedenaście tysięcy honeya. Dobra, bierzemy drugi quest, w którym chodzi o... O, teraz muszę... Aha, czyli ta pszczoła to jest głównie zbieranie honey tokenów. Spójrzcie, teraz muszę zebrać aż tysiąc. Eee, czyli bardzo dużo. Mam nadzieję, że te questy będą się jednak opłacały w późniejszym czasie, bo w tej chwili e, dużo, pięćset tokenów to jest bardzo dużo, żeby zebrać, a niewiele z tego zyskaliśmy. Także e, musimy teraz polecieć na Pineapple. Mamy jeszcze trzy minuty, więc możemy zebrać jeszcze spokojnie z dwieście, myślę, honey tokenów na tym stickbagu. Ja postaram się zrobić tego questa i zrobić te questy i później was poinformować, co się za to dostaje do końca. E, mam dla was też kody oczywiście, które wam zaraz, e, jak skończymy walkę ze stickbagiem, podam. E, jeden jest nowiutki, a reszta jest trochę starszych, ale myślę, że większość z was ich nie używała, więc może wam się przydadzą. E, ja mam nadzieję, że tak. Tutaj, o, ale patrzcie, ile tego tu było. Masakryczne. Patrzcie, mamy siedemdziesiąt honey tokenów zebrane. Walki ze stickbagiem najlepsza opcja na honey tokeny. Oprócz tego oczywiście roślinki e, i e, deszcze, ale to już troszeczkę mniej, także trzeba się naprawdę wysilić. Już mamy w tej chwili dziewięćdziesiąt trzy. Tutaj trzeba go wydobyć teraz z tej ziemi, bo się nam schował. dwieście zostało. Dobra, już wylazł. Jest, wyłaź. Nie chowaj się, tylko się tłucz, kolego. A, patrzcie, to jest to, co zrobiłem. Mówiłem, zrespił teraz nam ee, posąg. Musimy go zbić szybko. E, zbijacie go nie stojąc przy nim, tylko zbierając się z całego pola. Musicie zebrać z całego pola dwieście trzydzieści e, miodu, żeby to e, się zaliczyło. No, w tym przypadku e, nasze pszczoły zajmują się ślimakiem, ale jednocześnie mamy szybkie zbieranie, więc możemy sobie tutaj to w miarę szybko zebrać. E, więc już, dobra, po tym możemy sobie teraz nagrodę zebrać, którą nam to dało. O, jak pięknie. Dobra, i wracamy do Stickbaga. On tu porespił tych swoich żołnierzy. E, jest ich dosyć sporo. Co to jest tutaj? Patryk? Nie, to nie. To jest ktoś, kogo nie znam. Ale okej, mniejsza o to. Ale on też już zbiera, widzicie, te amulety. Więc nie wszystkie idą niestety do mnie. O, i mnie zabili znowu. Mamy jeszcze minutę challenge'u, więc jeszcze trochę zbierzemy tych tokenów. Może do dwustu dojedziemy. Fajnie by było. Tamten kolega działa. Zobaczmy, ile on ma. Przy okazji zobaczymy, ile on ma pszczół. No trochę mniej niż ja, ale okej. Mniejsza o to. Ważne, że pomaga i możemy troszeczkę jeszcze na tym zarobić.
Zdążył rzucić na mnie klątwę swoją, ten skubaniec. Mamy go, mamy to, mamy to. Kolejne tokeniki lecą. Niestety moje, moich pszczółek jeszcze tu nie ma, jak widzicie, one dopiero będą przylatywać. No znowu zrespił ten posąg, czyli go raczej nie ubijemy, ale sobie na nim, na jego żołnie-, żołnierzach tokeny zrobimy. Ale to akurat jest to, co, o co nam chodzi, co nie? Nie chodzi mi o pokonanie go, bo już amulet mam. E, I zobaczymy, co będzie. Leci, leci, leci. O. Dobra, zrobił wiatrak, możemy teraz sobie to wziąć. Mamy pół H P, musimy znowu uważać, strasznie uważać. Znowu strasznie uważać, bo tego coraz więcej tych wirników jest, wiecie? O, i to jest to. Teraz jestem e, zajęty, ale Stickbag Challenge się skończył, zarobiliśmy sto siedemdziesiąt osiem honey tokenów. I jeszcze teraz mieliśmy sprawdzić kody, sprawdźmy kod, który e, jest najnowszy, a reszta e, będzie podana, wyświetliła się, wyświetli się za chwilkę na ekranie. E, R, E, B, O, O, T, Boost. Rebot Boost to jest kod, który jest najnowszy, świeżutki i daje. Ej, to jest Rebot Boost. Niestety kod, który chciałem wam podać, nie chce mi zadziałać. Może wam zadziała. Wiem, że jest nowy i on jest dobrze wpisany w tej chwili, e, więc powinien działać. Nie wiem, dlaczego on nie działa. E, spróbujcie u siebie, ale macie tutaj jeszcze listę kodów, e, która jest na pewno sprawna, powinna wam zadziałać. Jeśli ich nie wykorzystaliście, są to bardzo fajne kody, które są oczywiście za friko. Wpisujecie je w, tutaj w tej zębatce, tak? Tutaj macie promo codes. Korzystajcie z promokodów, są darmowe. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę i subskrypcji na kanale. Ja dziękuję wam za oglądanie. Jeśli chcecie więcej odcinków Bee Swarma, piszcie to w komentarzach. Myśl, piszcie mi też również w komentarzach, co myślicie o tej grze. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.